No cześć, to Kuba, Szkocki Ogrodnik. Na dworze już późna jesień w sumie. Słoneczko jeszcze niby świeci, ale w nocy był już pierwszy przymrozek, -2. Dzięki Bogu zebrałem wszystkie dalie, bananowce i inne tropikalne rośliny, które nie wytrzymałyby tego przymrozku. Co mi pozostało? Pozostało mi mięta, mięta marokańska. Jeśli ktoś z Was miał przyjemność podróżować po Maroku, czy tudzież po krajach Afryki Północnej, to jest właśnie ten gatunek mięty, który oni dodają do tej słynnej marokańskiej herbaty. Jak widzicie, delikatny przymrozek chwycił już pierwsze liście. Nie szkodzi, ciągle jeszcze można z tego zrobić ożywczy napój, który dzisiaj właśnie zrobię. Tą miętę można pić, po prostu można zaparzyć gorącą wodą i pić całą, tak? A można tak zrobić to, jak to się pije w Maroku, gdzie liście czy też łodygi tej mięty parzy się razem z granulkami zielonej herbaty i słodzi się okropnymi ilościami cukru. Ja myślę, że na wiosnę, jak będę mieć świeże liście, nagram to wideo i dołączę do mojego kanału. Ja uwielbiam ten smak tej mięty. Moim zdaniem to jest najlepsza mięta do robienia napojów. Jest bardzo delikatna, jest ożywcza. Te liście ma drobne, takie karbowane, bardzo, bardzo zielone, w porównaniu z innymi gatunkami mięty. Kolejną jej zaletą, dorasta ona tylko do mniej więcej 40 czy 50 cm. Więc nie osiąga jakichś tam gigantycznych rozmiarów, nie kładzie się, bardzo łatwo się to zbiera i nie ma z nią żadnych problemów. Pochodzi z Maroka, ale swobodnie sobie w Polsce, czy tudzież w Wielkiej Brytanii spokojnie sobie poradzi z klimatem. Uprawiając miętę, pamiętajcie o jednym. Trzymajcie ją w pojemnikach. Te rozłogi, jeśli nie są ograniczone przez pojemnik, rozejdą się wam po całym ogrodzie, będziecie mieli problem. Jeśli przestrzeń u was w waszym ogrodzie to nie stanowi problemu, śmiało możecie uprawiać ją w gruncie. Natomiast jeśli chcecie mieć ją ograniczoną tylko i wyłącznie w pojemnikach. Ten pojemnik to jest nie za ciekawy. Ja generalnie staram się ograniczyć ilość plastiku. Maksymalnie. Także wiecie, dlaczego trzymam w pojemnikach. Te pojemniki, w których ja hoduję na przykład miętę, to są pojemniki, które dostałem gdy kupiłem inne rośliny. Po prostu wykorzystuję jeszcze raz. Raz, jest to taniej. Dwa, nie musimy tego wyrzucać. Ten pojemnik, on nie zostanie prawdopodobnie przetworzony. Te maszyny do sortowania, one sortują generalnie jasny plastik, także to gdzieś wyląduje, nie wiem, na plaży w Malezji, czy gdzieś, gdzie to się wytransportuje i będzie leżało przez następne, nie wiem, 200 czy 400 lat. Więc mimo że starałem się ograniczyć plastik, Nie wyrzucam tych plastików, używam je do maksimum. I właśnie nie wygląda to może za ciekawie, ale jest bardzo praktyczne i troszkę pomoże nam to naszej ziemi. Dobrze, teraz się już żegnam. Za chwilkę będę te liście obcinał, zrobię herbatę i dołączę to jeszcze raz do tego filmu. Tak, żeby będziecie widzieli, jak to mniej więcej wygląda. A teraz się z wami żegnam. Jeśli podoba się mój kanał, subskrybujcie, lajkujcie i do zobaczenia znów za kilka dni. Pozdrawiam gorąco, trzymajcie się, hej, pa, pa. Tak właśnie ja robię miętę. Drobno siekam liście i zielone czubki pędów. Zaparzam to gorącą wodą na mniej więcej 5 do 15 minut. Biorę pęczek. O, pięknie pachnie świeżej mięty. Sitko, żeby nic mi nie naleciało. Gdy jeszcze jest gorąca, nalewam. I tak to właśnie wygląda. I pachnie rewelacyjnie. Pozdrawiam gorąco, trzymajcie się, hej, pa, pa.